Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Rozmów o podatkach NexiaAdvicero kilka słów o tym, co ciekawego dzieje się w obszarze Pillar dwa. W grudniu Ministerstwo Finansów zorganizowało webinar poświęcony wejściu w życie przepisów dotyczących Pillar dwa, który stanowił takie skondensowane podsumowanie tych przepisów, ale również obfitował w ciekawe i pomocne wskazówki dla podatników i ich doradców. Więcej o samym podsumowaniu webinaru, o tym, co było poruszane, dowiedzą się Państwo z artykułu na naszym blogu. Ja natomiast chciałabym w tym odcinku jedynie zwrócić uwagę na pewne prognozy Ministerstwa Finansów co do sposobu opodatkowania grup kapitałowych, w których działają polskie spółki. Otóż w związku z tym, że w Polsce nie ma wielu spółek dominujących, które funkcjonowałyby w grupach, których przychody przewyższyłyby siedemset pięćdziesiąt milionów euro rocznie, Ministerstwo Finansów przewiduje, że polskie podmioty będą się mierzyć głównie z krajowym podatkiem wyrównawczym. I tutaj Ministerstwo Finansów szacuje, że jedynie dwa procent grup działających w Polsce uniknie tego rodzaju opodatkowania wyrównawczego, co oznacza, że dziewięćdziesiąt osiem procent z nich będzie musiało odpowiednio skalkulować tę daninę i również dopełnić wymaganych obowiązków dokumentacyjnych. Co ważne, kluczem do wyliczeń będzie tutaj polska ustawa o opodatkowaniu wyrównawczym, a nie dokumenty O E C D czy sama dyrektywa Pillar dwa. I ustawa w rozdziale dotyczącym krajowego opodatkowania wyrównawczego instruuje podatnika, jak odpowiednio skalkulować należny podatek. I tutaj przydatnym i rekomendowanym narzędziem w ocenie Ministerstwa Finansów, które może rozwiać część wątpliwości podatników, powinno być również uzasadnienie do ustawy. Ten wielostronicowy dokument zdaniem ministerstwa powinien posłużyć jako baza w zakresie, jak poprawnie poruszać się po tych nowych regulacjach. Warto mieć na uwadze, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty to już jest czas obowiązywania Pillar dwa. Jeśli zatem chcą być Państwo na bieżąco, zachęcam do subskrybowania naszego kanału na YouTube i również śledzenia naszych social mediów. Serdecznie zapraszam.